Witam was wszystkich w drugiej części The Sims 4, naszej kochanej serii. Pierwszy etap już za nami, czyli zbudowanie członków rodziny oraz ogólnie zmodyfikowanie ich. Zbudowaliśmy sobie całą tutaj rodzinę. Mamy tutaj przede wszystkim matkę rodziny, Kate Walker. Mamy również tutaj kolejną osobę, którą jest Simon Walker. Mamy tutaj babcię najstarszego członka rodziny, czyli tutaj właśnie babcię Ursula Walker. Mamy tutaj dziecko Louisa Walkera. Mamy tutaj również dziecko Kathy Walker. Tylko się musi załadować. Super jest. Mamy tutaj kolejne dziecko, którym jest Leonard Walker. No i mamy jeszcze tutaj taką nastolatkę, którą jest Veronica Walker. To jest cała nasza siedmioosobowa rodzina. No i teraz przyszła pora na zaakceptowanie już tego wszystkiego. Możemy już wszystkim grać. Możemy grać wszystkimi. Będzie super. Zaczynamy już wszystko. Robimy jej zdjęcie? Dobra. Rodzina Walkerów. Mamy. Jest super, więc zaczynamy. Zapisz i graj. Zaczynamy już grę. Przeprowadzimy się w jakieś miejsce, ale nie będziemy się jakoś bardzo przywiązywali z tym miejscem, ponieważ i tak się wyprowadzimy i zbudujemy inny dom. Przede wszystkim bardzo ważnym zadaniem dla nas będzie się przeprowadzenie oraz zdobycie pieniędzy. Jak mówiłem na początku w filmie organizacyjnym, zrobimy sobie po prostu kod na pieniążki, który nam doda tyle pieniążków, ile będziemy tylko chcieli. Za chwilę wam pokażę ten kod, w którym my będziemy mieszkali. Myślę, że Wierzbowa Zatoczka jest bardzo fajnym miejscem na zamieszkanie. Mamy fundusze rodziny 32 tysiące. Musisz wybrać parcelę dla swojej rodziny. Ja sobie nie mogę pozwolić na tę parcelę. No cóż, no to jedziemy na początek tutaj. To jest chyba działka każdego na początek. Dajemy wyposażone. No i jest. I tak za chwilę dodamy sobie pieniądze. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie trzeba wpisywać kodu od nowa. Chyba nie będzie trzeba, chyba po prostu już będę mógł. Ale musicie jakiś tam testing cheat zrobić, jakiś taki kod ten załadować. Okej. Dobra, to jest nasz dom. Oczywiście tutaj rodzina nam poumiera, jak będziemy w tym mieszkali, bo tutaj jest dosłownie jedna sypialnia i jedna łazienka, więc tutaj nawet się nie przywiązujemy do tego domu. Tylko musimy wybrać kod. Dajemy czat. Na początku też nie wiedziałem, jak dodać czat, więc ogólnie musicie po prostu kliknąć Ctrl Shift plus C. Teraz już wszystko wiem, teraz już bez problemu mogę go tutaj sobie załadować. Ten czat. No i cóż. Dajemy sobie kod. Money. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziewiątek. Powinno nam doładować. Ale nam nie doładowało. To czekajcie, musimy zrobić coś innego. Czekajcie, ja muszę iść po swój telefon. Gdzie jest mój telefon, kochani? Poczekajcie chwilę. Mój telefon, halo, where are you? Mam swój telefon i muszę po prostu sprawdzić, jak doładować te pieniądze. I sobie je doładujemy pięknie. A wy w tym czasie możecie zasubskrybować kanał oraz łapkę do góry. Czekajcie, bo nam tutaj coś się zepsuło. Dobra, już wszystko gra. I piszemy do internetu. Czekajcie. Czekaj, czekaj, ja tu muszę coś znaleźć fajnego. Za chwilę wracam. Wy zasubskrybujcie kanał. Bo ja miałem to na innej testowej rodzinie. Czekajcie, bo ja tutaj jestem. Zasubskrybujcie kanał. Zasubskrybujcie kanał. Zostawcie łapkę do góry. I wpadnijcie na mojego Instagrama, bardzo wam polecam. Tak, testing cheats true. Trzeba wpisać. To dobrze, że nie działało, bo mogę wam też pokazać, jak cheats true. I teraz piszemy sobie money. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Widzicie, działa. I mamy teraz 10 milionów pieniędzy w The Sims 4. No i cóż. Jeszcze wpisuję kod na nieśmiertelność. Trzeba wpisać, żebyśmy tutaj. Więc wpisujemy sobie tutaj kod na nieśmiertelność.
Tutaj jeszcze dostaliśmy 50 tysięcy. O, tutaj mamy w ogóle jakieś tutaj, że dostaliśmy dużo pieniędzy. No i cóż, teraz jeszcze trzeba wejść w opcję gry i wchodzimy w rozgrywkę. Długość życia. Aha. Okej, czyli simowie się nie starzeją, ale ogólnie tutaj, jeżeli chcecie, żeby się nie starzeli, to po prostu sobie klikacie. Wyłączymy sobie czat, zobaczymy, jak tutaj już się wszystko dzieje tutaj, jak się dzieje tutaj. No mamy tutaj, kochani, 10 milionów, więc tak naprawdę możemy już zacząć przeprowadzanie się. Tutaj chyba przyszli jacyś sąsiedzi do nas. Witamy w naszej okolicy. No cóż. Ogólnie to zobaczmy, jak się prezentuje nasz dom. Klikamy minus i oddalamy. I w ogóle idziemy w tryb budowania. Wejdźmy sobie w tryb budowania, bo jestem ciekawy, jak ten dom wygląda. Ogólnie to paskudnie. Ja w The Sims 4 nie umiem budować dachów. Obracamy tutaj tymi takimi jakby strzałkami, albo ogólnie klikamy sobie w kamerę i tutaj się klikamy. To taki poradnik dla was, jeżeli jeszcze nie umiecie. Ja tego, co się nauczyłem, to wam pokazuję. No i cóż. Tak to właśnie w kolejnym odcinku się w ogóle wyprowadzimy. W tym odcinku sobie jeszcze tak pożyjemy normalnie w tym domu. Wchodzimy w tryb życia, zmniejszamy się, klikamy plusik i się dostajemy do środka. Niech Weronika wejdzie w interakcję z tą panią. Liberty Lee. Przyjazne powitanie, niech powitają przyjaźnie. A to kto to jest w ogóle? To jest Travis Scott, młody dorosły. No cóż, ogólnie ten dom jest paskudny. Czy wy to w ogóle widzicie? To jest wszystko paskudztwo. My to wszystko pozmieniamy na jakiś ładny, fajną willę. Pokazywałem wam w ogóle, jak ja mniej więcej buduję w filmie organizacyjnym, w tym pierwszym filmie. Zobaczmy w ogóle, jak się ma pani Ursula. Mam wrażenie, że zapomniałem o jakimś ważnym kodzie, który robi coś bardzo ważnego. Ale na razie mi się coś nie przypomina. No dobra, wejdźmy w tą Weronikę Walker. Niech ona przyjdzie do pani, do tego Travisa. Czy ona mogłaby w ogóle z nim być? Więcej opcji. Przyjazne. Przyjazne powitanie. Niech przyjaźnie go powita. Halo, proszę wstać. A to kto to jest? Summer Holiday.
Czemu ona nie może podejść do niego? Niech ona przestanie oglądać telewizję. A gdzie nasza babcia idzie? Nasza babcia jej wita. Babcia w ogóle powinna coś chyba ugotować, tak mi się wydaje. Niech ona ugotuje. Gotuj. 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 Co ona mogłaby ugotować fajnego? Pierogi, no oczywiście, że pierogi. Na przyjęcie. Osiągnięcie umiejętności społecznych. Louis może teraz oglądać serwis Sims TV na komputerze. Komputer też zrobimy w naszym domu. Ogólnie to drugi etap zaczniemy dopiero jutro. Dzisiejszy odcinek jeszcze sobie poświęcimy na ten dom. Dopiero jutro się wyprowadzimy w jutrzejszym odcinku, a dzisiaj sobie jeszcze po prostu pobędziemy w tym domku. Bo przypominam... O, jest szczęśliwa. Aha, bo ona gotuje. No to ona chyba lubiła gotować. Ona gotuje i ona dla nich ugotuje. Tutaj coś fajnego. Czemu tutaj ta pani, w sensie ta pani, no ona... A co się stało z naszym Leonardem, że jest taki rozgniewany? Co mu się stanęło? Denerwująca rozmowa, kontakty towarzyskie. Z kim on się pokłócił? Gdzie on w ogóle jest? Zacznijmy od tego. Klikamy na niego i sprawdzamy, gdzie jest. Jest w kibelku. On tak po prostu sobie stoi. No dobra, zobaczmy też, dlaczego nasza tutaj Kathy jest rozgniewana. Dlaczego ona jest rozgniewana? Oni mieli oboje denerwującą rozmowę. To powinna go... Aha, oni się po prostu nie lubią. No okej, dobra, niech będzie. Gdzie jest Simon? Jest pogodny. Ogólnie te chimery im się trochę psują, więc z czasem one się po prostu popsują. Ja myślę, że ten Leonard powinien tutaj przeprosić tą Weronikę. Kathy, nie Weronikę. Spróbuj uspokoić. Niech oni się pogodzą, niech oni nabiorą jakieś nowe tutaj umiejętności. Ogólnie jeszcze ze sterowania tutaj tymi simami to jestem jeszcze trochę słaby, muszę się jeszcze tutaj podszkolić. Na razie jakoś bardzo tak nie grałem tutaj sterowaniem nich, ale mam nadzieję, że się tego nauczymy, a jeszcze i tak będziemy długo dosyć budowali pewnie dom, bo to na pewno nie będzie jakieś krótkie zadanie, bo ja domy się naprawdę bardzo długo buduję w The Sims 4, a ja całe budowanie nagram jutro wam. Tylko że w pierwszym odcinku. No i cóż, dobra, co my możemy jeszcze zrobić? Pokażę wam jeszcze taki fajny kod. Skoro już jesteśmy w trybie życia, to mogę wam pokazać, że Ctrl, Shift plus Tab pokaże nam tutaj... Nie, Ctrl... Czekajcie, bo coś tutaj Ctrl, Shift, Tab. Nie, czekajcie, Tab i...
Jak to było? <laughs> Shift plus tab. O, Shift plus tab i mamy kod na... Mamy skrót na ogólnie pierwszoosobową kamerę w The Sims 4. Więc bardzo fajna opcja, jeżeli chcecie na przykład popatrzeć, co widzi Sim. Więc fajnie. Jeszcze sobie zrobimy tutaj, kochani, zdjęcie do miniaturki. I chyba zakończymy nasz dzisiejszy odcinek. Ale nie martwcie się, kochani, jutro będzie kolejny odcinek The Sims 4, więc nie musicie się tutaj o nic martwić. Jedyne, o co możecie się ewentualnie martwić, to że mogę słabo grać w Simsy. Dobra, miniaturka zrobiona. Z tej pozycji zobaczymy się jutro o godzinie 16:00, jak codziennie. Tylko że teraz będziemy się widywali codziennie, ale w Simsach. Już dużo tych filmów dzisiaj nagrałem. Idę nagrywać kolejny, pa pa!